Czemu tak tą rodzinę sobie brałaś na głowę?
No właśnie ja nie wiem, jakiś, nie wiem, jakiś, jakiś, yy, wszyscy mi się zwalali zawsze na głowę. Ja nie wiem, tak jak teraz oblazły mnie te dzieciaki, jacyś ludzie obcy, z którymi nie mam nic wspólnego, jakiś transwestyci, kto to jest dla mnie? Ani nie jestem prostytutem, ani się tym nie zajmuję, ani nie mam wspólnego tematu. Przyczepiło się takie coś, że jak, jakieś zaproszenie mi dało, później mi y, robi, mieliśmy zrobić reklamę, że oni okna, znaczy płynu jakiegoś do czyszczenia okien, później wszyscy mi do mnie dzwonią, co ty Iza u Rafała okna myjesz, ja mówię, jakie okna, ja nic nie, nie wiem. No, podstępny, wredny, paskudny szlauf i nie chcę go więcej widzieć. Ani ich towarzy- tych towarzyszy, ani w ogóle tego środowiska. Do widzenia. Znajdźcie sobie innego yy, na przyczepkę, czepcie się tramwaju. Bo już nie wytrzymuję tego, do drugi dzwonią do mnie, wypisują na Instagramie, na Facebooku, muszę łapać po prostu chwilę, żeby takich bzdur nie wypisała, nie wypisali, wy, wypisywali, że bezdomna, że coś tam, że coś tam, a inna rzecz, przez nie straciłam bardzo wiele, przez właśnie przez tego Rafalala i wiele kontraktów. I pieniędzy przez to. Dlatego powiedziałam, pieniądze są najważniejsze, jeżeli pieniądze zapewniają mi poczucie bezpieczeństwa, dopiero wtedy dopiero myślę o tym, czy ta praca mi odpowiada, czy mi nie odpowiada. Pewnie, że chciałabym wykonywać tą pracę, którą lubię, żeby się realizować, ale bardzo ważne są pieniądze, żebym miała zabezpieczenie i żebym miała poczucie bezpieczeństwa, że zapłacę rachunki, że będę miała za co żyć, że będę miała ciepło, że będę miała gdzie mieszkać, że będę miała na podstawowe, znaczy podstawowe, na takie rzeczy, które potrzebne są. Ja nie mówię o operacjach plastycznych, jakichś tam nie wiadomo cudach na kiju, chociaż i takie rzeczy się robi, ale takie potrzeby jak dom, mieszkanie, zdrowie, poczucie bezpieczeństwa są podstawą, żeby w ogóle pracować i cokolwiek robić.
No widzisz, z tymi pieniędzmi właśnie. Tak jak słucham, jak mówisz o tanie.
Cały czas miałam, miałam taką jazdę o te pieniądze.
No właśnie, no właśnie.
Cały czas. I cała rodzina, tylko wszyscy chcieli ode mnie pieniądze. Nikt nie pomyślał.
Czy ja się dobrze czuję, czy mi to odpowiada, czy ja się nie bałam na przykład tych Ukraińców na Bukowzy, że czterech wjechało, na przykład ja miałam czterdzieści tysięcy euro przy sobie, a czterech Ukraińców z czterema samochodami wjechało w ten. Ja miałam gaz, ja miałam broń ze sobą, ale wszystko jedno, po prostu y, to jest zawsze strach, jak jedziesz po benzynę i kiedy masz, nie masz y, Benzyny już w baku, a wiesz, że nawet y, zapas ci się pięć, ten pięciu czy trzydziestu, zależy, tam brałam zawsze dodatkowo benzynę, karnister, ale mimo wszystko mówię, matko, jak ja stanę, to co wtedy będzie? Z reguły jeździłam nocami, żeby zdążyć i zresztą w ogóle bardzo często, o różnych porach i ciemno. Miałam dosłownie stracha takiego, że nie wiem, ale jakoś tak wyjechałam, wyjechałam, nawet się nie zatrzymywałam na tej stacji, tylko po prostu, bo nikogo tam nie było, bo stacja była nieczynna. Wyjechałam i po prostu poprosiłam później ludzi, żeby mi dolali do kanistra pięć litrów wody, żeby, znaczy benzyny, żebym dojechała do, do nawet rzeczy, bo mieszkałam pod granicą niemiecką w Szczecinie, na Bezrzeczu, koło Dobrej. Także to były bardzo ciężkie czasy, bardzo odpowiedzialne. Yy, yy, Niemniej jednak, yy, no musiałam to robić, żeby utrzymać rodzinę.
Ale właśnie nie musiałaś tej rodziny utrzymywać.
No okazuje się, że nie, okazuje się, że, że nie musiałam, bo któregoś dnia powiedziałam nie.
Myślałaś o No.
Nie zgadzam się na to, po prostu nie zgadzam się na takie wyzyskiwanie i na takie tylko to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, to trzeba kupić, a takie w bagażniku, a w bagażniku tyle jedzenia, a tego nie kupiłaś, a tego nie kupiłaś, a tego nie zrobiłaś. A chuj wam w dupę wszystkim.
I kto to ci namówił?
Ten wziął pieniądze i pojechał do mamusi z trzech dostaw, a córeczka zaczęła robić y, mieszkanie, znaczy mieszkanie wynajmowa, wynajmowałam na Ujazdowskich, tam się uczyła w szkole polsko-amerykańskiej, na następną szkołę trzeba było płacić i jeździć y, od nowa. Francja, y, Włochy, Niemcy, Szczecin, Warszawa i wszystko po kolei. No i, i, i musiałam też dać radę. No, a teraz jestem sama, to się do mnie przyczepiły jakieś rafalale, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. To są transwestyci, to są ludzie chorzy moim zdaniem, którzy nie potrafią pewnych rzeczy zrozumieć, poza tym zawsze się muszą podczepić. Yy, yy, i, I dlaczego pode mnie? Dlaczego pode mnie znowu? Do widzenia. Tam sobie do mamusi idź i podczep się tam pod swoją rodzinę. I połowa z tych szczyli, co do mnie wypisują i co wymyślili, że dziesięć groszy będą mi płacić za life'a. Na szczęście oni mi wysyłają dziesięć groszy. sześćdziesiąt dziewięć groszy dostałam za pracę. I nie zgadzam się na to. Ludzi teraz dzwonią, pani Izo, my panią kochamy, niech pani nas odblokuje. Nie, nie będę odblokowywać. Tam idźcie na live'y tej bezzębnej Moniki. Je, e, e, tutaj ja chcę wyjątkowych ludzi, tacy, którzy uszanują moją pracę. No i będą mieli karę.
A jak to sobie myślisz?
Jak, jak ja myślę?
O sobie.
To znaczy, yy, ja uważam, że jestem wyjątkową kobietą. Ehem. Bardzo wy- wykorzystaną, okradzioną przez własną rodzinę, nieszanowaną przez własną rodzinę przede wszystkim, co mi się nie podoba, bo gdyby moja córka podeszła do tego zupełnie inaczej, to by tak nie było. Przez to i ona cierpi. Eee, nie zgadzam się na coś takiego. No i zmienię zupełnie taktykę. Tak jak weszłam w życie ostro z tymi czujnikami, powiedziałam, nie będę pracować w służbie zdrowia za, za marne pieniądze i jeszcze, żeby mnie tam prześladowali. Znaczy w sensie prześladowali, no tam, no zazdrościli mi zawsze, no nawet lekarki mi zazdrościły. A pracowałam również i ciężko, bo i na y, sali operacyjnej robiłam, brałam udział przy badaniach ciężkich kręgosłupów czaszek, przy angiografiach, gdzie trzeba było robić dobre zdjęcia nierozprojektowane. Trzeba było być dobrym technikiem naprawdę. Później oczywiście w ciąży musiałam pracować jako technik y, y, fizjoterapii, nie? I E K G, i E E G, no bo wiadomo, że w ciąży nie było można. Tak teraz y, y, też chcę wykonywać swoją pracę, y, to co lubię, zacznę śpiewać, zacznę robić to, co lubić, bo mo-, może właśnie y, zacznę malować. Y, zrobiliśmy stowarzyszenie tego y, dobrostanu właśnie. Zrobiliśmy jeden wernisaż, no i tam takie dwa spotkania, no ale nie mamy finansów z tego, więc y, trochę ja odjechałam, odjechałam z Warszawy, jestem w tej chwili w Gdańsku, tam płacę dużo mniej, mniej, mniej za mieszkanie, bo mam y, przyjaciółkę, która pracuje w kompleksie medy-, Medyka, no i, i mam w tej chwili mieszkanie w takiej cenie, na którą mnie stać przy tej mojej emeryturze, bo przeszłam na emeryturę. Jest to niewielka emerytura, jeszcze tam muszę załatwić jedne dokumenty z, właśnie z, ze służby zdrowia, z Łubna, Łubna, te, z tego archiwum. No i tam jeszcze pewnie jakieś trzysta czterysta złotych dostanę za te cztery lata pracy w służbie zdrowia i w szpitalu kolejowym. Także tam mi pewnie dole, doliczą, no ale to są, to są za pieniądze, jak mieszkanie kosztuje tysiąc pięćset złotych przynajmniej. Czy dwa, czy w Warszawie dwa i pół nawet.
Ale,
A chciałoby się mieć swoje.
ale wiesz, że jak ja cię teraz słucham, to mi się przypomniał taki, taki, takie, no nie dowcip, tylko może i dowcip, może nie dowcip, tylko taka prawda. Weź to sobie teraz do siebie, posłuchaj po prostu i zobacz, jak to poczujesz, co ja teraz powiem.
Mhm.
Bo posłuchałam, dlatego zapytałam się ciebie, co, co myślisz o sobie. I pamiętam słowa, które powiedziałaś, i ty też pamiętasz słowa, które powiedziałaś.
Tak.
A działanie wszechświata jest jedno, dla wszystkich jednakowe. Nie, że dla mnie działa inaczej, dla ciebie inaczej, dla kogoś innego inaczej, tylko dla wszystkich jednakowo. No i opowiem ci taką historię. Jedzie sobie mężczyzna tramwajem, no i mówi tak, sam do siebie. Nie mam pieniędzy. Wszyscy mnie wykorzystują. Jestem nieszczęśliwy. E, co tam jeszcze? Atakują mnie ludzie.
Nie, mnie, mnie nie atakują, tylko mnie zazdroszczą.
O, zazdroszczą mnie ludzie. Atakują mnie ludzie. Rodzina mnie wykorzystuje. A anioł stoi nad nim i mówi tak. Dziwne ma życzenia ten człowiek, no ale trudno, muszę je spełnić.
Aha, na takiej zasadzie to działa, tak? Nie, no ja nie powiem, ja nie mogę, nie mogę tak powiedzieć, jestem kobietą spełnioną, bo <laughs> tyle rzeczy, co ja robiłam i robię, to, to, to nie ma takich kobiet, to, to, to jest... Ja ogólnie czuję się szczęśliwa, tylko że po prostu
Muszę przerwać na chwilę, muszę przerwać na chwilę.
Yy, chciałbym tych ludzi po prostu odepchnąć, którzy mnie niszczą, którzy, którzy mi są niepotrzebni po prostu.
Muszę przerwać na chwilę. Muszę przerwać na chwilę, gdybym nie zadała ci pytania wcześniej, czy jesteś szczęśliwa i spełniona? Odpowiedziałaś nie, nie jestem szczęśliwa i spełniona.
Bo chciałem
być piosenkarką, ja chciałam śpiewać, ja chciałam być e, e, artystką, chciałabym w ogóle, e, chciałam kiedyś być właśnie e, jakąś artystyczną funkcję pełnić i w tym chciałam się spełniać i to był, to było coś, co chciałam robić. Ale od początku w rodzinie sięgnęły mnie ciężkie tematy. Ojciec nas zostawił, matka zachorowała, yy, zostałam z bratem a, yy, juniorem, mistrzem juniorów w Szczecinie, wiecznie zeszlifowanym. Później yy, mąż student, później dziecko i tak na mnie coraz to skakali, jak na kozę. Yy, po prostu jak koza na krzyw... Yy, nie jest, jest takie powiedzenie, skaczą jak na krzywą kozę, czy tam krzywe drewno, tam kozę na krzywą, nie wiem, coś takiego, jest takie powiedzenie. Po prostu yy, tak mi się zaczęło układać, w, ale to, ale to wszystko w rodzinie, to wszystko są rodzinne sprawy. Jeszcze miałam ciotkę, taką Rosjankę z Litwy, mąż jej zmarł, yy, mąż dostał zawa zawał, paraliż i też mu zakupy nosiłam bardzo, yy, no tak na dwie rodziny właściwie też działałam też.
Jeździłam też na kolonię jako wychowawczyni, to pilnowałam go tam jak jeździł, załatwiałam mu wczasy, tam z mamy, z mamy, on był dyrektorem w ogóle, więc z, z mamą ośrodka, no nie wiem, tam mnóstwo takich rzeczy było, że zawsze ja miałam jakieś, wrzucali mi na plecy jakieś ciężkie zadania, które ja musiałam wykonywać.
Ty myślałeś, że musisz, ale nie musiałeś. I dlatego cię to tak przygniotło.
Tak.
I takie doświadczenie.
I ja już teraz mam tego dosyć, po prostu jak do mnie ludzie dzwonią po nocach, to...
No właśnie.
Dzień i cały noc i jeszcze pani Izo to, pani Izo to, niech pani pozdrowia, niech pani życzenia, niech pani to, a tamto, a sramto, a wypierdalać, a już na pewno nie po nocy.
Widzisz szczupły, przynajmniej wiesz, czego nie chcesz. I to jest piękne. Zobaczyć to, czego się nie chce. Bo czasami nie wiemy, czego chcemy, ale jak wiemy, czego nie chcemy, to już jest luksus. I teraz wystarczy kontrolować nasze myśli. I ja to mówię ze swojego doświadczenia, bo tylko o tym mogę powiedzieć.
Mhm.
Umysł działa w taki sposób, że on jest cały czas z tyłu, w przeszłości. I te rzeczy, które teraz opowiadasz, to cały czas jest ta twoja historia.
To też prawda.
To jest twoja historia i nie jesteś tym wyjątkowa tak naprawdę, bo każdy ma swoją. I rzadko kto urodził się w rodzinie, gdzie jest luksus po prostu, gdzie są rodzice świadomi, gdzie jest miłość, gdzie jest przytulanie, gdzie jest mówienie kocham cię. Rzadko kto. Może są takie osoby. Ja nie znam.
Mhm.
I teraz.
No na pewno są, na pewno są.
I może, tak, ja nie znam.
Mhm.
Nie no, ja w ogóle pochodzę z bogatego domu, bo ojciec był dyrektorem, matka była kierownikiem budowy, tylko, yy, tylko był taki okres, kiedy to po prostu się wszystko rozpadło nagle i nagle wszystko zostało na dzieciach.
Ale to nie o pieniądze chodzi.
Tato wziął samochód, yy, yy, Fiata, później kupił sobie Poloneza, a dzieci nie miała na życie. Więc miał tysiąc złotych, tysiąc trzysta chyba złotych jakichś alimentów, gdzie mieszkanie kosztowało tam osiemset złotych opłata, więc ja u ciotki w Kwecianie właśnie dlatego byłam związana bardzo z tą ciotką, z tą Ukrainką, znaczy Litwinką. I, i ten, i u niej pracowałam, bo musiałam zarobić na życie, na remont, na Junkers, na, na cokolwiek po prostu. Już mają czternaście lat. I jeździłam na kolonię jako pomoc wychowawczyni, jako wychowawczyni później. Więc ja dosłownie cały czas pracowałam, nawet w wakacje. Na okrągło, tylko po to, żeby być trochę nad morzem, żeby później z dzieckiem to samo. Więc na okrągło, ja na okrągło pracuję. Ja nawet jak w tej chwili mam ten swój, pro, ten swój pro, program jeden i drugi i w międzyczasie tam jakieś teledyski, jakieś nagrania, coś tam, jakieś wywiady, coś tam y, zawsze robimy, to y, cały czas jestem, y, ja cały czas myślę, cały czas y, mój mózg pracuje, cały czas y, Yy, planuję, albo odpieram ataki, albo yy, yy, wymyślam coś. Wymyśliłam teraz, że zrobię live taki o życiu. I to będzie live nie tylko o przyjemnych rzeczach i nie to, że młodzież napruta, yy, naćpa, nie to, że naćpana, no, no załóżmy tam tego, o pani, zabawimy się tego, zdrówka tego, nie, nie, to nie o to chodzi. Zrobię teraz taki live, że oni zobaczą życie i będziemy robić zupełnie co innego. Ja jeszcze im tego nie powiedziałam, tego nawet nie wie Dominik. I zrobimy taki live, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe. Już obmyśliłam inny, inny pomysł, nie mogę tego powiedzieć.
Nie, tego nie powiem.
Bo to będzie spontanicznie.
Ale to będzie szok.
Ale to już zaplanowałaś, czy będzie spontanicznie?
Sz- Nie, ja, ja to zaplanowałam. Ja już kiedyś zrobiłam taki podobny live o, o wierze, o ja
Pawle drugim, o końcu świata, czytam rozpoczęciu, o, y, śpiewam barkę, y, oni razem ze mną, y, no różne. To był też fajny, taki życiowy live, ale teraz zrobię jeszcze inny. Ale to będzie taki live, że, że nimi wstrząśnie. Tak. Tak, taki mam pomysł. I ja to zrealizuję.